Przed burzą jeszcze.
Tak. Kabaret, grupa Ad hoc.
Ogromne brawa.
Witam was grupa Ad hoc, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Pruchniewicz, Dawid Makos i Alan Pakos. Dobry wieczór, dzień dobry! Tak jest, kochani, specjalnie dla was z odległego Krakowa, my tutaj dla was, żeby z wami poimprowizować. Jesteście gotowi? Cudownie, cudownie. Kochani, pierwsze, najważniejsze pytanie. Czy mieliście dzisiaj dobry dzień?
Wspaniale.
Jedna osoba powiedziała nie i my powalczymy, żeby pani miała dobry dzień, proszę pani. Jak pani ma na imię? Pani Małgorzato, my zrobimy wszystko, my tu na głowie staniemy, żeby pani miała dobry dzień.
Mało.
Tak jest. Nie będziemy się wahać ani chwili, Małgosia.
Patrzymy, cały występ patrzymy na nią, czy się śmieje. Dobra.
Jak Małgorzata się śmieje, jest okej, jak nie, no to...
Jak nie, to po prostu schodzimy tutaj upokorzeni. Kochani, my zajmujemy się improwizacją komediową. Nie jesteśmy typowym kabaretem, nie mamy napisanych skeczów. Te skecze będziemy tworzyć w oparciu o wasze sugestie. Czy brzmi to szalenie ciekawie i fajnie dla was? Dla trzech osób, świetnie. Mam nadzieję, że zarazimy tym entuzjazmem całą Iłżę. Ale żeby nasz występ się udał, my musimy współpracować z wami. Wy jesteście nam potrzebni. Czy pomożecie? Pomożecie, dobrze, nice. Kochani, będzie to wyglądało w ten sposób, że co chwilę będę prosił was o sugestie. I potrzebne nam są sugestie od was, żebyście nam je krzyczeli. Zobaczymy, co z tym wiatrem, czy on nam nie będzie zagłuszał, ale żeby was rozgrzać, trochę sobie teraz pokrzyczymy. Uwaga! Na 3-4 krzyknijcie mi swoje imię. Uwaga! 3-4.
Małgorzata.
Super, Małgorzata, Małgorzata, już super, mamy to, mamy to. Na 3-4 krzyknijcie mi swój ulubiony kolor. 3-4. Niebieski usłyszałem od pani ubranej na niebiesko.
Ja usłyszałem nie pij, a ja nic nie piję.
Nie pij. Także może być tak, że będziecie krzyczeli sugestie, a my będziemy słyszeli zupełnie inne. Tak też może się wydarzyć. Na 3-4. Ulubione słowo w języku polskim. Daję wam sekundę na zastanowienie. Niech to nie będzie wulgar, są tu dzieci. Uwaga! 3-4. <laughs> Nie wiem, czy dzieci z pierwszego rzędu nie krzyczały piwo. <laughs> Oj, Iłża, tak się bawi, tak się bawi, Iłża. Doskonale, doskonale. To jeszcze chciałbym zobaczyć, jak ten sektor głośno reaguje, a jak ten sektor. Na 3-4 krzyknijcie mi swój ulubiony zawód. Zawód, który wykonujecie, który chcielibyście wykonywać. Sektor A. 3-4. Nic nie zrozumiałem, ale było głośno. Teraz ten sektor. Zawód, który chcielibyście wykonywać. 3-4.
Da się? Da się ryknąć? Dobra, jeszcze raz. Na 3, 4 krzyknijcie mi najfajniejsze miejsce w Iłży. 3, 4. Już myślałem, że będzie cisza. Na 3, 4 najfajniejsze miejsce w Iłży. 3, 4. Teraz na remis, teraz na remis. Super. O to nam chodzi, o ten rodzaj reakcji, o ten rodzaj okrzyków. Wspaniale. Wiemy, że nie wszyscy się znacie, prawda, w Iłży? Nie wszyscy się znacie, rozejrzyjcie się dookoła. Są twarze, których nie znamy, prawda?
Czy aby na pewno?
Trzeba by na pewno, tak? My to teraz zmienimy.
A z jakim problemem
Uwaga, problemem można się napotkać, bohaterowie naszej sceny spotkają się na rynku w Iłży. Co tu może być problemem dla bohaterów? Pogoda na rynku w Iłży to jest nasza inspiracja. Dziękuję pięknie za tę inspirację. Pogoda niech nas zainspiruje i proszę o pierwszy okrzyk. Gra sufler. 3, 2, 1, impro. 3, 2, 1!
Ja mam parasol, a ty?
Nie wziąłem.
No i dlaczego nie wziąłeś parasola? Chcesz zmoknąć?
No jak wychodziłem, to świeciło słońce. Po co mi był parasol?
Ja zawsze mam parasol.
Po co zawsze nosisz ze sobą parasol? Przecież możesz nosić inne rzeczy.
Raz parasol uratował mi życie. Wyszedłem z domu i spotkałem kolegę. Spotkałem kolegę. A on chciał mnie namówić, żebym z nim poszedł na piwo, a ja zasłoniłem się parasolem.
Zasłoniłeś się parasolem przed dobrą zabawą?
Czasami jest za dużo tej dobrej zabawy, wiesz?
No wiesz co, ja wychodzę zawsze bez parasola. Podchodzą do mnie ludzie i mówią, idziemy na piwo. No i ja się przytulam, zbijamy piąteczki, idziemy na browarka.
Ale to nie może być tak, że wiesz, po coś ludzie wymyślili weekend, że jest od piątku do niedzieli. Wtorek to nie jest weekend.
Po coś ludzie wymyślili alkohol, żeby był z nami cały tydzień. Wyczekałem.
Czy ty stoisz pod moją klatką, żeby mnie gdzieś zaprosić?
Tak? Zgadłeś. Chciałem, żebyś poszedł ze mną i napił się wódki. Dziś.
A ja akurat mam złamany parasol i nie mogę ci odmówić.
O, czyli nic nie stoi na przeszkodzie.
Nic poza tą osobą, która jest u mnie w domu. Jest to mama.
Ale mama czy teściowa?
Ty wiesz.
Rozumiem. W takim razie musimy sobie jakoś poradzić z tym problemem.
W jaki sposób?
Skoro złamałeś już parasol, to masz...
Może coś jej damy, coś, żeby ją ułaskawić.
Aha, pomyślałem o dwóch zaostrzonych końcach.
Nie, nie!
Okej. W takim razie możemy jej dać na przykład perfumy.
Perfumy?
Wypije, pójdzie spać, a my się zabawimy.
Skąd wiedziałeś, że moja teściowa uwielbia pić perfumy?
Trochę się już znamy, słyszałem różne opowieści.
To ona krzyczała z góry?
Tak.
Dlaczego twoja teściowa krzyczy teściowa to nie rodzina?
Pośledzi mnie! Jest ze mną za każdym krokiem.
Wyjdzie ze mną na jednego browarka i wróci! Słuchaj, chyba pozwoliła.
Dobrze, to gdzie idziemy?
Może do baru, bo na ulicy nam nikt browara nie sprzeda. To chodźmy.
I dziękujemy bardzo! Można, można jak najbardziej.
Darek!
Tak, Haniu?
Kocham cię. Obudziłam się dzisiaj rano i stwierdziłam, że muszę ci to powiedzieć.
No bardzo dawno mi tego nie mówiłaś.
No,
Coś się stało?
po prostu czasami się zapominam.
Co, zapomniałaś, że masz męża?
Z uczuciami się zapominam, Dariuszu.
No właśnie, a to jest podejrzane.
Nie, w ten sposób się nie zapominam. Zapominam się z uczuciami, które mam w stosunku do jednej osoby. Na pewno.
Mam nadzieję, że do mnie.
Tak, tak, do ciebie oczywiście, że tak, przecież ci przed chwilą powiedziałam.
Hania, czy ty czegoś mi nie mówisz?
Stop! Przerwijmy w tym momencie. Sektor A. W jakim stylu filmowym mają kontynuować? Styl filmowy killer? Niech będzie styl filmowy killer.
Powiedz mi, znalazłam w twojej garderobie znalazłem kałasznikowa, dwie MP5 i trzy granaty. Czym ty się tak naprawdę zajmujesz, Haniu?
Darek! Kurde! Jakby ci to powiedzieć, żebyś zrozumiał?
Ale powiedz mi, że na śniadanie zrobiłaś jajecznicę.
Zrobiłam. Chcesz zjeść?
No, oczywiście, że tak. To czym się zajmujesz?
Jestem płatną morderczynią.
Stop! Przerywam w tym jakże dramatycznym momencie. Killer. Dobre. Proszę o kolejny styl filmowy. Horror. Co najmniej z trzech niezależnych gardeł usłyszałem horror.
Mogłam ci to powiedzieć wcześniej, ale mówię ci to teraz.
Tak? Ale chyba nie masz zlecenia na mnie, prawda?
Tak naprawdę mam zlecenie na ciebie i dlatego musiałam ci powiedzieć przed twoim końcem, że cię kocham, bo jednak troszeczkę ze sobą spędziliśmy czasu.
O nie. Dobrze.
Darek, nie becz tylko mi tutaj, bo mam jeszcze 3 zlecenia dzisiaj.
To rób to!
Stop! Przerywam. Poproszę o kolejny styl filmowy. Coś tam było z miłości.
Zabiję go.
Styl filmowy Wielka Miłość? Cóż to jest? Tutaj cała ekipa z przodu krzyczy, zabiję go, zabiję go. To nie jest styl filmowy. Niech będzie. Styl filmowy Wielka Miłość.
Ach, pieprzone sentymenty.
Jeśli to jest twoja praca, to ja zginę dla ciebie. Jeśli masz zlecenie na mnie, zabij mnie śmiało, bo inaczej cię wyrzucą z pracy.
Mogę znaleźć zawsze inną pracę.
No co ty, to jest świetnie płatna praca.
To prawda. Dzięki temu mamy 3 auta, 3 domy.
Może umrę, może już nie będę, będziesz miała trzy auta, które możesz jeździć sama.
Ale ja nie chcę jeździć sama, Darek.
To w takim razie zabijmy osoby, dla których pracujesz. Jak się z tego strzela?
To proste, celujesz i strzelasz. A może po prostu odejdę, nie musimy ich zabijać.
Stop! Przerywam w tym momencie i poproszę o jeszcze jeden styl filmowy. Dużo jest komedia. Słyszałem też Superman, co mnie bardzo zaintrygowało.
Cieszę się, że cię to intryguje.
Czy jesteśmy za Supermanem, czy za komedią? Poproszę o owację dla Supermana. Poproszę o owację dla komedii. Komedia, ale niech się pojawi jakiś element Supermana. Uciekam.
Wiesz co? Mam jakieś dziwne przeczucia.
Tak?
Strzelę.
Tak?
Strzelę.
Strzelaj. Wyszła flaga.
Amerykańska.
Ja też ci czegoś nie mówiłem. Potrafię latać.
Czyli mogłam strzelać prawdziwymi nabojami i nic by się nie stało.
Mogłaś. Zabiorę cię na wycieczkę.
Wiedziałam, że mój Dariusz to Super Dariusz.
Jestem bardzo silny, ale nie wiem, czy Superman cię udźwignie.
I stop! I dziękujemy bardzo.
Kto macie ukrytego jakiegoś talenta? Proszę bardzo, ręka do góry. Kto ma jakiś talent i chciałby się pochwalić swoim talentem?
Jaki pan ma talent? Niech pan mi powie.
Jaki?
Ja nie wiem, czy to jest talent, bo ja też tak umiem i to bez przepojki, ale
A faktycznie. Nie, ale dobrze, że pan o tym powiedział. No to już bardzo się cieszymy.
<laughs> tak, także...
Słuchajcie, bo my łowimy dzisiaj talenty, tak jak wam powiedzieliśmy i teraz też będziemy chcieli taki talent złowić. A więc myśmy tak ze dwie osoby, które chciałyby nam swoje talenty pokazać, to poprosimy do nas. Kto chce?
Popatrz, jaki pan Ryszard zdenerwowany, że znowu go wywołam.
Nie, panie Ryszardzie, pana talent już znamy. Teraz szukamy innych.
Z pana talentem jest taki problem, że go nie ma.
Oj, pan Ryszard ma talent ukryty, o, widzisz, to jest tak. Dobra, słuchajcie, potrzebujemy dwóch osób do tego.
Taki specjalny, nie wiem, zawód. Jaki ty masz zawód wyuczony?
Miłosny.
To jesteś ogólnie jeden wielki zawód, ale...
A ty?
Następne pytanie.
No, tak myślałem. Słuchajcie, dwie osoby. Czy my mamy sami wybierać?
Zobacz, jak to zawsze jest, jak człowiek mówi, my wybierzemy tak w szkole wszyscy. Nie,
Nie, byle nie mnie, byle nie mnie. Byle. Ja to pani tak się cieszy, pani tak się uśmiecha, a to pani ma talent.
Nie, nie idź tam.
Aż piszczy, widzi pani? Dzień dobry. Zapraszam serdecznie.
To pani pójdzie na scenę.
Pani pójdzie na scenę.
No, tu, tędy, proszę.
Ja wiem, że się umawialiśmy, że pani będzie udawała, że pani nie chce, ale to już... Pani chce dać szansę innym, zobacz.
Ale po co? Pani też da radę.
Ja zawsze miałem taką rękę do kobiet, wiesz?
No właśnie.
<laughs> Podchodziłem, a zawsze kobiety mówiły, daj szansę innym.
<laughs> No cóż, życie jest takie przewrotne. Dobrze, no to kogo? Ale nie, teraz słuchaj.
O, proszę, brawa dla pani! O, zapraszam.
O, dobra, to...
No można.
Tak jest. Pan zdejmie kurtkę i też.
Ale za to, że tyle czekaliśmy na pana, to ta stawka, co się umawialiśmy, o połowę niższa.
Dobra, to zapraszamy pana i jeszcze jedną osobę na scenę.
Może panią?
Wejdzie z lokatą.
A.
Wejdzie pan po tym? Pan pokaże. Brawa dla pana! Pięknie, o!
Skacze do góry jak inflacja zaraz.
Nie wiedziałem, że aż tak. Dobrze, to co, i pani idzie, tak? Nie?
Zapraszamy, no nie.
No śmiało, śmiało. Jakąś panią byśmy wzięli, patrz.
My mamy czas.
Patrz, panowie to chętnie idą, a panie jakoś tak niekoniecznie, no. Dobrze.
Zobaczcie, pan stoi, czeka.
Tak jest.
Nie, im dłużej pan czeka, tam ma pan bliżej do baru.
Patrzcie. A tam też się dzieje. Patrzcie, taki przystojny człowiek, żadna nie chce mu dorównać, że tak powiem, na scenie. Taki przystojny. No taki przystojny, no. Podobno jak się coś długo wmawia, to ludzie zaczynają w to wierzyć. Taki przystojny. Taki przystojny.
Nie, młody pan jeszcze jest, nie zajdzie pan.
Tak jest. Niech pan tego nie robi. Nie teraz. Dobrze, drogie panie, która pójdzie? Proszę bardzo, szybciutko.
Zapraszam panią, będzie szybciej.
Która pani?
Tutaj pani tak spojrzała i mówi,
A, pani. O, to zapraszamy panią.
ja już się, pani tak spojrzała, mówi, ja się widzę na tej scenie.
Śmiało. Tak jest, dobrze.
A pani wie, co pani robi, bo za chwilę będzie padać, a tu jest dach.
Dobrze, że się pani...
Pani się rozbiera. Jeszcze nie. Niech pani nie wyprzedza scenariusza.
Tak jest. Ale skąd pani wiedziała, że tak jest w scenariuszu? Dobrze. Mamy państwa na scenie. Poprosimy te dwa mikrofony, poprosimy.
Tak, poprosimy dwa mikrofony.
I teraz słuchajcie, chodzi o to, że mamy tekst wiersza i chcielibyśmy, żeby państwo ten wiersz tu opowiedzieli wam, oczywiście ładnie deklamując, jak to w szkole się uczyliście, dobra? To jak się uczyliście w szkole mówić wiersze? No to
I tak przez 8 lat, nie?
będzie trudno,
<laughs> A nie była to medycyna ze specjalizacją.
bo od ABC zaczynamy, to będzie trudno, ale damy radę. I teraz tak, otrzymujecie, drodzy państwo, tak.
Mikrofony.
Proszę bardzo, to jest tekst dla pana. Na razie nic pan nie mówi. Nic pan nie mówi.
Bo to będzie z podziałem na rolę.
Tak, to jest dla pana. Tak. I teraz uwaga, musicie się wczuć w rolę I tak jakby zazębiać się, jedna osoba kończy swoją linijkę, a druga osoba wtedy wchodzi płynnie ze swoją linijką i tak do końca. Oczywiście musicie to zrobić tak, jakbyście deklamowali piękny wiersz, bo faktycznie piękny wiersz to jest.
Na 157 stronie będzie taki napis koniec.
Państwo jesteście gotowi na 150 stron? Ze słowem koniec?
Spokojnie, jak ktoś czegoś nie usłyszy, powtórzymy.
Jesteście gotowi? Na pewno? No, dobrze, dobrze, no okej.
Tak, brawo, oczywiście.
Dobra, no to uwaga, pan zaczyna.
Czyli pan zaczyna. Jak pan ma na imię tak dla ułatwienia? Pan Grzegorz zaczyna.
A pani ma na imię jak? Jola. Pani Jola, pan Grzegorz zaczyna, pani Jola jedzie dalej. Czyli po linijeczce, pan mówi linijeczkę, pani linijeczkę, pan linijeczkę, pani linijeczkę.
I tak do wyczerpania potem.
I do wyczerpania zapasów. Uwaga. Zaczynamy, państwo słuchają. Proszę bardzo.
Znałem cyganeczkę Zosię, kazali
Co?
mi ją poślubić.
Pod czerwoną, czerwoną jarzębiną.
Chciałbym cię mydlić mydełkiem fa.
Stanie zimna woda, trochę będzie szkoda.
Gdy gorzka, gorzka wódka,
Przez twe oczy zielone.
dozwolone do lat 18.
Baśka Barbara, chodź ze mną na browar.
No i mamy pierwszą randkę przed państwem. <laughs>
Brawo dla nich, proszę państwa, brawo, brawo.
Brawo! Pan Grzegorz to zrobił jakby tak płynnie, jakby tak za każdym razem tak.
Tak jest. Ale pani Jola też sobie pięknie dała radę, szczególnie z tym Baśka Barbara chodź na browara, nie? Bo to widać, że niejednokrotnie pani Jola, że tak powiem, takie propozycje wyczynia. Dobra, dziękujemy. Ale kartki weźcie sobie na pamiątkę, mikrofon oddajcie, bo z tego się musimy rozliczyć.
A z kartek nie?
Z kartek musimy? Nie! Brawo dla nich! Dziękujemy wam bardzo serdecznie. No jak myślicie, mają talent czy nie mają talentu?
Pan uważa, bo ubezpieczenia nie mamy dla pana.